Cześć Wam! Przyszła do mnie paczusia od Asi, która już kiedyś mi wysłała w sumie dwie paczki. Od niej właśnie mia- mam paletki Nataszy Denony. I dzisiaj... Tadam! To znaczy dzisiaj. To już przyszło jakiś czas temu, ale ja chcę dzisiaj Wam pokazać. Przyszła tutaj paletka, ale oprócz tego jeszcze parę pierdółek. Czyli zobaczcie, jakie fajne naklejeczki. Chyba nigdy tak nie używałam, wiecie? Więc trzeba będzie spróbować może sylwestrowy makijaż. A może się... Nie, halloweenowy nie będę raczej robiła w tym roku. Nie wiem, jakoś tak nie mam ochoty, ale to jest super, fajne to jest. Zwłaszcza, że to, to jest tutaj klej, żeby tutaj takie elementy dać. I widzę tutaj między nimi klej. Chyba to, chyba będzie, bo ja tego nie otwierałam. Ale przecież to żaden problem. Tu ktoś łazi. E, żeby sobie jeden jakiś element, dwa elementy, przecież nie muszę całości dawać. Fajne. Podoba mi się. Oprócz tego, zobaczcie, ile dostałam próbek z perfumami. Femme to jest Paco Rabanne. Po prostu będę Wam pokazywać, o tak, Diora. Tutaj, o, Guerlain. Mm. Uuu. I Hugo Boss. Powiem Wam, że ja bardzo lubię tego typu próbki, bo ja, ja nie noszę dużych toreb. A jak nie noszę dużych torebek takich, więc malutkie albo ewentualnie plecaczek, więc ja jeżeli na przykład gdzieś idę, to mam ochotę sobie czasami psiknąć dodatkowo. A to są takie psikane, a nie w rolce, więc one są fajne do torebki. Ja bardzo lubię, ale jeszcze nie znam tych zapachów. Chyba tylko ten Diora znam i lubię, a reszty nie znam. A Guerlain chyba w życiu nie miałam próbki nawet. Także fajnie, fajnie, podoba mi się. Później dostałam tutaj jakaś maseczka. To jest firma jakaś Summer Fridays. Letnie piątki? Tak. Wiem, że to jest maska, bo jest napisane, ale do czego maska, to nie wiem. W każdym razie nawilżana. Będę musiała sobie po prostu wpisać w Google i zobaczę, co to jest. No bo nie znam. Jeszcze chciałam powąchać, ale to jest zapieczętowane. Nówka sztuka. Mhm.
E, oprócz tego jeszcze mam tutaj maseczkę z Under dwadzieścia. I to jest peeling maska dwa w jednym, oczyszczająca i e, czytałam już skład, bo jako, tak sobie myślę, u, jaką maskę będę mogła używać, ale chyba raczej jako peeling nie, bo y, pomyślałam, że może to jest taki z ziarenkami. Nie, to jest z płatkami takimi kokosowymi, więc jeszcze nie używałam, no bo to, to jest, dopiero co dostałam tą paczkę, więc no myślę, że mm, po prostu muszę wypróbować. A jak nie, będę używała jako maseczkę. Fajne. Nawet nie wiedziałam. Nie wiedziałam, że są z wiórkami kokosowymi, a ja do mojej twarzy, która jest naczynkowa, no to taka delikatna, a jednak leciusieńko peelingująca będzie super. Autentycznie będzie super. I a, widzicie, nie mam makijażu, bo już od razu tą następną rzeczą, ostatnią, ale mm, najbardziej, yy, będę się malowała. Mio, zobaczcie, ta paletka. Ja nie widziałam żadnego testu z tą paletką. Widziałam, yy, jest jeszcze taka druga z nazwą coś tam Frog. I jak się otworzy ją, to ona jest taka jesienna, bardzo taka zielona, taka przybrudzone te zielenie. A tutaj nie wiem, nie znam jakości. Tutaj macie, zaraz powyciągam, ale tutaj są zabezpieczenia. Tu są głównie maty. Już, już tylko muszę zdjąć delikatnie to. Tu są głównie maty, Wam powiem. A, lusterko jest oczywiście, ale zobaczcie, jakie kolory, jakie piękne letnie. Tu to jest toper. Tu wydaje się niebieskie, ale ma poświatę czegoś innego. Tu e, wydaje się taki beżowy, ciemniejszy, ale też ma multum jakichś innych. Na razie, a to takie płatkowate się wydaje. Nie wiem, nie używałam jeszcze. No dobra, przyznaję się, to macnęłam, to macnęłam. Te dwie. No, no musiałam macnąć. I dzisiaj mam ochotę na pewno użyć tego granatu. No, znaczy nie, maty, tak, ten, ten macałam. No, no wiecie, rozumiecie. Nie dałam rady. Jak zobaczyłam ją, to <gasps> dosłownie, jak to ja. Dobra, to będzie jako taki początek vlogu, to moje paczki, bo jeszcze chcę Wam coś powiedzieć. No wiadomo, to będzie taki vlog, który będzie powstawał przez cały tydzień i dopiero w niedzielę Wam dam. Dzisiaj jest wtorek. A, ale dobra, jeszcze póki pamiętam. Powiem Wam tak. Dostałam <laughs> dziwaczną wiadomość od niby kogoś z Francji i Wam tu teraz wkleję.
Powiem Wam tak, już przyczepiali się do mnie oszuści, typu jesteś śliczna i tak dalej, nie mogę tak... O! I już byli biznesmeni pff, dosłownie z różnych części świata, łącznie z krajami arabskimi, z, ze Stanami, Australia, Kanada. Multum takich było. No wiadomo, jakie to są, to jest naciąganie. Od razu nie akceptuję i tak dalej, nie ten. Ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby właśnie ktoś w taki sposób, że chce mi dać spadek. Ba, ja tam coś tam napisałam, że jeżeli chce, tylko dwie wiadomości napisałam, że jeżeli chce oszukiwać Polaków, to niech troszeczkę bardziej zainwestuje w translatora, bo osoba, która jest Polką, nie będzie pisała raz w liczbie, znaczy tak w rodzaju żeńskim, a raz męskim. A tutaj, to znaczy ja nie napisałam tego, tylko napisałam, żeby zainwestować w translator jakiś lepszy, żeby, albo w lepszego tłumacza. I dostałam później dosłownie znaście wiadomości proszących mnie o numer telefonu. Oczywiście zablokowałam, ale pokazuję Wam, żebyście widzieli, jakie teraz, no może i wcześniej były też takiego typu yy, oszustwa, bo to jest na sto procent oszustwo. Ale ja po prostu nie wiedziałam. Ja nie dostałam takiej wiadomości. Gdzieś tam po internecie, gdzieś takiego coś, tak, coś takiego czytałam, ale żeby samej dostać, no nie. Więc <laughs> uważajcie. No ja wiem, jesteście mądre dziewczyny, mądrzy chłopcy i nie oszukacie się na takie coś, no bo to jest ewidentnie, nie wiem, no ale są ludzie, którzy się na takie coś nabierają, nie? No są. Może na tego typu to tam spadek to raczej nie, ale prędzej są takie osoby, które się, zwłaszcza kobiety, które są stęsknione miłości, że dają się oszukiwać takim jakimś żołnierzom czy biznesmenom. Oj, nie uważam je za głupie. Absolutnie nie uważam je za głupie. No może w pewnym momencie troszeczkę to im... Nie, dla mnie to nie jest głupota. To jest po prostu aż tak duża chęć szczęścia, osiągnięcia szczęścia. Mój Radek na to patrzy w inny sposób. On uważa, że one są głupie, te kobiety, które się dają oszukiwać. Ja uważam je też za naiwne, owszem, naiwne jak, jak nie wiem co, ale nie uważam je za głupie. Po prostu szukają szczęścia, szukają miłości i źle trafiły. Później powinien przyjść jakieś takie opamiętanie, rozsądek. Czasami się zdarza, że przychodzi, ale zbyt późno.
Ale dobra, na razie kończę. Chociaż nie, wiecie co? Ja mam taki zwyczaj, że czasami filmiki robię, że z Pyniem to tu, to tam, co coś tam. I ostatnio zrobiłam filmik. <laughs> I, znaczy ostatnio, przed operacją jeszcze zrobiłam, jak jechaliśmy na działkę. Ja wiem, że lubicie Pynia i dlatego właśnie <clears throat> stwierdziłam, że skoro znalazłam i on tak, tak ślicznie, ojejku, jak to tam wygląda, wiecie, ja mam no odklejkę, jeżeli chodzi o to. No, ale on zawsze lubi wyglądać przez okno. Jak jeździmy gdzieś po mieście czy gdzieś tam, to to absolutnie nie. Ale to już jest taki wjazd, gdzie jedziemy bardzo powoli i wtedy Radek zawsze mu otwiera tą szybę i on sobie wygląda. A to jest po prostu już taka droga typowo z głównej drogi w leśną wjeżdżamy, kawałek tam, już mu otwiera szybkę, a później wjeżdżamy na nasze działki i jedziemy pod naszą samą działkę. No, taka możliwość akurat jest na naszych działkach i na tym nam między innymi zależało. No i więc tam jest, no jest wyboiście, bo mi widzieliście, jak kamera latała, bo nie pomyślałam o tym, nie wzięłam ze sobą takiego, jak to się nazywa? Patrzcie, wleciało z głowy. No to, to na rączce takie, <laughs> no, żeby obraz był stabilny. No, w każdym razie o tym nie pomyślałam i wtedy nie zrobiłam tego, ale on jest bezpieczny. Tam po drodze jedziemy wolniutko, spokojnie, ale no Pynio to Pynio. Już Pynio wie, że gadam do kamery, no to już, znaczy do telefonu, to już tu przyszedł. Dobra, na razie kończę, bo się rozgadałam, a ja chcę mieć tutaj troszeczkę więcej, zwłaszcza, że chcę pod koniec tygodnia e, tak mniej więcej Wam powiedzieć, co jest z Pyniem. Ale w tej chwili już Wam powiem, że zaczepia do zabawy, sączy mu się z rany, ale mniej, apetyt powoli odzyskuje, ale do zabawy, no, no chce się bawić, ale on lubi zabawy siłowe.
Więc no raczej nie bawimy się z nim w ten sposób. Coś tam próbuję go zagadywać i tak dalej, coś tam robić, ale żeby to nie było siłowe, żeby mu te szwy nie pękły. No, szybko się męczy, co prawda, ale już jest fajnie. I dzisiaj jest ładna pogoda, jest wtorek i myślę, że chociaż na chwilkę z nim na działkę pojedziemy, bo ja muszę go non-stop pilnować, bo on chce się tarzać. Przecież chodzi w koszulkach. Tak? To jest moja koszulka różowa. Mhm. Taka moja domowa. Ma... Wyciągnęłam ze swoich koszulek trzy koszulki i dosłownie piorę, zakładamy, piorę, zakładamy, no bo mu się sączy. Co prawda już teraz znacznie mniej. Yy, przemywamy mu to, dostaje antybiotyki, sączy mu się z tego, ale już, no tak jak mówiłam, Jezus, ale strasznie powtarzam się. W każdym razie, no, no musi chodzić w tych koszulkach. Jedna sąsiadka Kamila, podobno, ja nie byłam tego świadkiem, jak rano zobaczyła Pyśka w tej koszulce, bo tak to w dzień mu później zdejmuje, niech ta rana ma dostęp powietrza, ale później na wieczór, żeby się nie drapał, żeby tam sobie krzywdy nie zrobił. No i natarzanie się, musimy go pilnować, ale podobno parsknęła śmiechem, jak zobaczyła. No przecież czarny i różowe pasuje ze sobą. Ja nie wiem, co ona chce. No. Że nie jest dziewczynką i w różowym. Tak, jak go zobaczyłam, też się śmiałam. No i, to, i dosłownie w tej właśnie koszulce, co wam pokazywałam, to w tej był. Dobra, na razie kończę. Później wam powiem pod koniec, co i jak z Pyniulkiem. Cześć wam. Dzisiaj piątek, więc muszę szybko zmontować, żebyście mieli na sobotę. Jak się Pysio czuje? Światło w pokoju. <laughs> Dasz radę, kochanie. Dasz radę.
Tak, łobuzuje jak nie wiem co. Chodzące A D H D. Z rany mu się nie sączy, temperatury nie ma. Yy, kaszle, czasami bardziej tak odchrząkuje niż kaszle. No, czasami jak po schodach jeszcze wejdzie, no to wtedy też zaczyna kaszleć, bo to wiadomo, organizm jeszcze jest taki zmęczony. No zaczął tuptać, nie? Ja, ja siadłam, to on tupta. No, ale ogólnie rzecz biorąc, zaczepia do zabawy, męci, smęci. Właśnie widzę go tutaj. Pyniulek, jeszcze trochę. Jeszcze mam czas. Jeszcze mam trochę czasu. No. I tak chodzi, męci, smęci, żeby go z nim zajmować. No właśnie, no właśnie. Ale ogólnie wam powiem tak, e, już jest dobrze, wręcz bardzo dobrze. Teraz tylko czekać, no, musi wchodzić w tych, jeszcze w tych koszulkach, e, żeby się nie podrapał, no bo go swędzi tam strasznie. Stra- muszę strasznie uważać, żeby się na dworzu nie tarzał i żeby tam się nie drapał, no bo tam są szwy. No to teraz tylko przeczekać do czasu, żeby te szwy były zdjęte, ale ogólnie rzecz biorąc jest super. Naprawdę ja byłam tym wszystkim przestraszona, a jest nieźle. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca i dajcie subka.